Witam w niedzielę rano na jazie Opatowice. Jak widać, zaczynają się pojawiać łaty trawy. Dzisiaj relacja lekko opóźniona, bo pojechałem w parę dodatkowych miejsc. Przez dwanaście godzin woda opadła o dwadzieścia centymetrów, czyli około siedemdziesiąt centymetrów mniej od szczytu. To samo na dolnym wodowskazie. Na Wyspie Opatowickiej łąka zaczyna się w szybkim tempie osuszać. Parę ujęć z samej wyspy, gdzie udało mi się zajrzeć dronem. Woda wciąż płynie drogami. Brzegi są wyłożone mułem. W lesie wciąż sporo wody. Tak jak się spodziewałem, fala zmniejszyła się na jazie Bartoszowice. Tutaj także poziom opadł z osiemdziesięciu na sześćdziesiąt centymetrów. Jednak łąki na razie wciąż są zalane. Bonusowo dzisiaj parę więcej ujęć ze Strachocina. Rozlana rzeka Piskorna na Strachocinie. Las na Strachocinie wciąż zalany. Na leśnej drodze leżą naniesione przez wodę gałęzie. Na koniec ujęcie z pomiędzy Wrocławia a Siechnic. Na pierwszym planie Bajkał. Z niektórych polderów woda już zeszła. Sytuacja się uspokaja i w niedzielę trzeba sobie trochę odpocząć od tematu powodzi, więc następna relacja w poniedziałek. Do zobaczenia.